Walka o koronę króla strzelców w tym sezonie Ekstraklasy zapowiada się niezwykle emocjonująco. Nie minęła jeszcze połowa sezonu, a już czterech zawodników ma na koncie dwucyfrową liczbę bramek. O tym, kto i dlaczego ma największe szanse na zgarnięcie korony króla strzelców w tym sezonie, opowiem w dzisiejszym materiale, także zapraszam do oglądania. Skoro ten materiał dotyczy walki o koronę króla strzelców w Ekstraklasie, to warto byłoby przedstawić, jak ta walka prezentuje się obecnie, czyli na 28 dzień listopada. Najwięcej, bo aż 11 goli na koncie ma Benjamin Kalman z Cracovii. Z 10 trafieniami na swoich kontach gonią go Leonardo Rocha z Radomiaka Radom, Efthymios Koulouris z Pogoni Szczecin oraz Mikael Ishak z Lecha Poznań. 9 razy piłkę do bramki rywala wpakował Jesus Imaz z Jagiellonii Białystok, 8 razy uczynił to Samuel Mraz z Motoru Lublin, 7 trafień na koncie ma Imad Rondić z Widzewa, po 6 mają Michalis Kosidis z Puszczy Niepołomice oraz Bartosz Kapustka z Legii Warszawa, a 5 trafieniami mogą pochwalić się Afonso Sousa z Lecha Poznań, Mikkel Maigaard z Cracovii, Ilja Szkurin ze Stali Mielec oraz Adrian Dalmau z Korony Kielce. Stwierdziłem, że najlepiej będzie, aby ten materiał obejmował nieco mniejszą liczbę zawodników, ale nieco bardziej szczegółowo. Dlatego też w dzisiejszym materiale skupię się na piłkarzach, którzy w tym sezonie zdobyli co najmniej 8 bramek. Już na samym początku chciałbym zauważyć, że wśród wymienionych przeze mnie przed chwilą piłkarzy nie ma żadnego polskiego napastnika. Naprawdę, mamy deficyt wśród tych dziewiątek ogromny w polskiej ekstraklasie. Jeżeli najskuteczniejszymi piłkarzami z Polski w naszej lidze są Bartosz Kapustka i Damian Rasak, to mówi samo za siebie, że nie wygląda najlepiej szkolenie być może na tej pozycji napastnika. Mianowicie najskuteczniejszym Polakiem w tym sezonie Ekstraklasy, biorąc pod uwagę stricte typowe, rasowe dziewiątki, jest Sebastian Musiolik, który ma 3 bramki na koncie, czyli tyle samo co Blaž Kramer, który już w Ekstraklasie nie gra od 3 miesięcy. Ale dobra, zostawmy to, przejdźmy do meritum. W czołowej szóstce najskuteczniejszych zawodników znajduje się 5 typowych napastników i jeden piłkarz, którego raczej rasową dziewiątką bym nie nazwał. Tym piłkarzem jest oczywiście Jesus Imaz i radzę Wam zwrócić na to uwagę w dalszej części tego materiału. Tymczasem spójrzcie na heatmapy, które dla Was przygotowałem. One uwypuklają przestrzenie, w których dany zawodnik poruszał się najwięcej. Mówiąc prościej, im ciemniejszy kolor w danym miejscu, tym częściej przebywał tam dany zawodnik w tym sezonie. Z tych heatmap można wywnioskować naprawdę sporo rzeczy. Po pierwsze, to jak często dany zawodnik przebywa w polu karnym rywala. Po drugie, to czy jego drużyna dominuje rywali, czy jednak jest spychana na własną połowę, a może rozgrywa na połowie przeciwnika. I po trzecie to, jak często dany zawodnik schodzi do bocznych sektorów. Czy lubi trzymać się nieco bliżej linii bocznej, czy jednak trzyma się światła bramki.
Chyba najważniejszy wniosek z tej części tego materiału to, że Jesus Imaz naprawdę rzadko przebywa w polu karnym rywala. I to jest w sumie dosyć logiczne, bo najczęściej w szesnastce rywali Jagiellonii przebywa Afimico Pululu, bo to jest najwyżej wysunięty zawodnik w Jagiellonii. To tym bardziej imponuje Jesus Imaz, że zdobył tyle bramek, bo naprawdę jego skuteczność jest niezwykła. Patrząc tylko i wyłącznie na te heatmapy, można by było wpaść na taką refleksję, że w sumie takim jedynym sępem w tym zestawieniu jest Mikael Ishak, ale wystarczy jedynie oglądać mecze Lecha Poznań w tym sezonie, aby jednak szybko tę myśl zdementować. Mianowicie Mikael Ishak to jest po prostu piłkarz niezwykle skuteczny, piłkarz najwyżej wysunięty w całej drużynie Kolejorza, a warto zauważyć też taką rzecz, że ekipa trenera Frederiksena generalnie lubi dominować. Lubi dominować rywali, lubi utrzymywać się przy piłce na połowie rywala, stąd też Mikael Ishak nie jest raczej potrzebny nieco niżej, nie musi się cofać, a po prostu czeka na serwis, czeka na dogranie i czeka na sytuację w polu karnym. Kalman, co można zauważyć na heatmapach, to poniekąd case Jesusa Imaza. Oczywiście nie w tej skali, ale jest jedna rzecz, która ich łączy. To, że nie we wszystkich meczach swojej drużyny byli najwyżej wysuniętymi piłkarzami w swoim zespole. Mianowicie Kalman w niektórych meczach był za plecami Mikiego Van Burena, był podwieszony pod holenderskiego napastnika. Tym bardziej imponuje jego wynik strzelecki, bo na ten moment jest najskuteczniejszym piłkarzem Ekstraklasy. No ale właśnie, czy najskuteczniejszym? Bo skoro liczy się skuteczność, to można ją sprawdzić poprzez rozmaite statystyki, które przynoszą nam naprawdę wiele interesujących wniosków. Na przykład niewykorzystane okazje. I to jest akurat statystyka, którą najmniej bym się sugerował z tych, które padną w tym materiale. Dane pochodzą oczywiście z SofaScore. Według tych danych najmniej nie wykorzystują Rocha i Kalman, najwięcej nie wykorzystuje Mikael Ishak. I choć nie powoływałbym się na tę statystykę w żadnej poważniejszej dyskusji, to warto zauważyć przy kolejnych statystykach, że gdy mówimy stricte o wykończeniu, stricte o wykorzystywaniu sytuacji, Mikael Ishak wygląda bardzo słabo. Na przykład w statystyce Expected Goals, często nazywanej XG, po prostu oczekiwaną liczbą bramek zdobytych. Od góry mamy piłkarzy, którzy mają najwyższą różnicę na plus pomiędzy tym, ile faktycznie zdobyli goli, a ile teoretycznie powinni ich zdobyć według tej statystyki. Uprzedzę Was, nie ma tutaj różnic ujemnych, bo żeby mieć ujemny wynik w tym dodawaniu, to trzeba by było naprawdę sobie zasłużyć zmarnowanymi sytuacjami. Po raz kolejny imponuje mi to, jak skuteczny jest Jesus Imaz, który jest ponad 3 bramki na plusie, podobnie jak Rocha oraz Kalman, ale w przypadku tego pierwszego mam pewną uwagę.
Mianowicie Leonardo Rocha musi się wreszcie obudzić, musi znowu zacząć strzelać, bo okej, zaliczył piorunujący początek sezonu, bardzo szybko uzbierał 9 bramek, był niezwykle skuteczny, miażdżył każdą defensywę, był po prostu niesamowity. Tylko że Portugalczyk ostatnio zaliczył dosyć niechlubną serię 4 ligowych meczów z rzędu bez zdobytej bramki. Co ciekawe, Leonardo Rocha na bramkę z gry czeka 636 minut. Widać, że coś w tej maszynie się zaczęło po prostu psuć. Leonardo Rocha wraz z Mikaelem Ishakiem oddają średnio najwięcej strzałów na mecz. Leonardo Rocha ma najwyższy wynik w lidze, z kolei kapitan Kolejorza jest pod tym kątem na trzecim miejscu spośród wszystkich piłkarzy Ekstraklasy. Na pewno nie zgadniecie, kto zajmuje pod tym względem w tej kategorii miejsce drugie. Nie zgadniecie. Wahan Biczachczjan. I choć u Ormianina nie przekłada się to na zdobyte gole, to jest to naprawdę ciekawe, bo ma wynik zbliżony do tego Leonardo Rochy. Wahan Biczachczjan jest pomocnikiem, Rocha jest napastnikiem. Jest to naprawdę ciekawe. Zarówno u Rochy, jak i Ishaka ta liczba oddanych strzałów na mecz nie przekłada się zbyt często na zdobywanie bramek. Pod tym względem natomiast najlepszy jest Benjamin Kalman, który potrzebuje oddać średnio około 3 strzały, aby zdobyć bramkę. To naprawdę imponująca statystyka i fakt. Kalman w niektórych meczach, jak cała Cracovia, był skuteczny do bólu i uwydatnia to się w tej statystyce. Choć są takie statystyki, w których Mikael Ishak nie wygląda najlepiej, to w jednej dominuje resztę stawki. Mianowicie chodzi o częstotliwość zdobywania bramek. Mikael Ishak w tym sezonie średnio trafia do bramki rywali co 117 minut. To jest cudowny wynik i widać to. Widać to, bo Mikael Ishak w tym sezonie opuścił już 2 mecze, mimo to zdobył 10 goli. To też jest dobry prognostyk na przyszłość. No i też nie oszukujmy się, Mikael Ishak będzie miał taki głód tej korony króla strzelców, ponieważ jest już w Ekstraklasie kilka lat. Można, myślę, powiedzieć spokojnie, że jest żywą legendą Lecha Poznań, a nadal tej korony króla strzelców w żadnym z sezonów nie zgarnął. Raz był na drugim miejscu, ale wówczas lepszy był, skuteczniejszy był Ivi Lopez z Rakowa. Gdybym teraz miał wytypować, kto w tym sezonie Ekstraklasy zostanie królem strzelców, to powiedziałbym, że Mikael Ishak. I to może być zaskakujący typ, patrząc na te statystyki, które przedstawiłem przed chwilą. Tyle, że Mikael Ishak gra w najrówniej punktującej drużynie. Powiedzmy to sobie szczerze, ani Cracovia, ani Pogoń Szczecin, ani Motor Lublin, ani tym bardziej chociażby Radomiak. To nie są drużyny, które punktują z taką częstotliwością i tak dobrze i tak skutecznie. Lech Poznań pomimo pomniejszych wpadek punktuje w miarę równo na dobrym poziomie. Poza tym Mikael Ishak ma chyba z tych wszystkich napastników najlepszy serwis, bo choć Jesus Imaz w Jagiellonii jest serwisem, co warto też zaznaczyć, to Mikael Ishak ma tak: Afonso Sousę, Patryka Wålemarka, Aliego Gholizadeha, Joela Pereira, który też potrafi bardzo dobrze dośrodkować, czy Antoniego Kozubala, który potrafi kapitalnie zagrać prostopadle, więc naprawdę o serwis, o sytuację Mikael Ishak się nie musi martwić. I myślę, że też z tego wynika ten jego słaby wynik w niektórych statystykach, bo on po prostu ma tyle sytuacji, że przy takiej skali często się nie trafi. Naprawdę często się nie trafi i wcale bym się nie zakładał, że któryś inny z tych napastników poradziłby sobie lepiej w jego sytuacjach, wykorzystałby ich więcej. Po prostu Mikael Ishak ma troszeczkę kłopot bogactwa, bo te sytuacje spadają mu czasem z nieba. Myślę, że najmniejsze szanse na koronę Króla Strzelców mają Rocha i Mraz. Tego pierwszego moim zdaniem bardzo możliwe, że na wiosnę już w Ekstraklasie po prostu nie będzie. Z kolei Mraz gra w Motorze Lublin. Choć rozpływałem się ostatnio na temat drużyny z Lublina, to prędzej czy później kryzys przyjdzie. Zresztą mówiliście to, pisaliście to właściwie w komentarzach pod tym filmem i w sumie to jest racja. I to też odbije się na liczbie zdobytych goli przez Samuela Mraza, ale bardzo lubię tego napastnika. Imaz z kolei moim zdaniem prędzej czy później na przestrzeni tego sezonu zacznie bardziej asystować Afimico Pululu, aniżeli samotnie wykańczać sytuację. Efthymios Koulouris, powiem wam szczerze, nie przedstawię wam żadnego argumentu dlaczego, ale moim zdaniem nie będzie on królem strzelców. Jakoś mi to po pierwsze nie pasuje, po drugie nie uważam, żeby to był na tyle dobry napastnik, aby zgarnąć tę koronę króla strzelców. I no nie jest tak regularny w zdobywaniu bramek, to też warto zaznaczyć przy osobie Eftymiosa Koulourisa. Kalman to jest bardzo, ale to bardzo ciekawy przypadek, bo on oczywiście strzela jak na zawołanie, ma tych bramek na razie najwięcej, tyle że uważam, że fiński napastnik poniekąd korzysta z tego, jak wiele goli pada ogólnie w meczach Cracovii, a pada najwięcej w lidze. I to też się prędzej czy później moim zdaniem skończy. To znaczy Cracovia nie dotrwa z tak dobrym punktowaniem do końca sezonu, więc jest to poniekąd taki case Samuela Mraza. A kto waszym zdaniem zostanie królem strzelców w tym sezonie Ekstraklasy? Dajcie znać oczywiście w komentarzach, chętnie tam z wami podyskutuję. Zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, jeżeli wam się on spodobał. Subskrybujcie ten kanał po więcej. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!